Zapraszamy Państwa na film, który podczas ubiegłorocznego festiwalu filmowego w Berlinie uhonorowany został Srebrnym Niedźwiedziem, a mowa oczywiście o filmie bośniackiej reżyserki i scenarzystki Jasmili Zbanić zatytułowanym Aida. W zasadzie Quo Vadis Aido, tak, tak brzmi oryginalny tytuł. Ci z Państwa, którzy znają Jasmilę Zbanić chociażby z filmu Grbavica, doskonale wiedzą, że jest to artystka, która do tej pory przede wszystkim jest obecna w świadomości filmowej miłośników współczesnego kina, przede wszystkim za swoje kino rozrachunkowe z tym, co stało się,
As I said,
co wydarzyło się na Bałkanach w trakcie rozpadu byłej Jugosławii.
aircraft are on standby and ready to launch an attack on all positions held by the Republika Srpska.
Już w pierwszym swoim filmie Grbavica pokazała no, wstrząsające skutki ludobójstwa, do którego doszło podczas czystek etnicznych, które w zasadzie wszystkie z tych narodów sobie zafundowały w latach dziewięćdziesiątych po rozpadzie Jugosławii.
Evo nas jedanaestoga jula hiljadu devetsto devedeset pete. Godine u srpskoj Srebrenici. Poklanjamo srpskom narodu ovaj grad.
Tym filmem wraca do wydarzenia, które miało miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, a mowa oczywiście o wymordowaniu przez oddziały Ratko Mladića prawie ośmiu tysięcy muzułmanów, Bośniaków, którzy schronili się pod opiekuńcze skrzydła holenderskiego kontyngentu O N Z w Srebrenicy.
Nema potrebe ni vaša braća, ni vaše kuće.
Film opowiada historię tłumaczki Aidy, która, która robi wszystko, żeby ocalić swoich, swoich bliskich, swojego męża i syna.
Pa s kim ratujemo četiri godine, jebem vam majku. S kim? Sa civili. Za vaš opstanak tražim da svi vaši muškarci pod oružjem predaju oružje Vojsci Republike Srpske.
Przypomnę tylko, że zgodnie z zachowaną dokumentacją zginęło tam wówczas prawie osiem i pół tysięcy bośniackich mężczyzn w wieku od piętnastu do siedemdziesięciu siedmiu lat. Zostali oni wymordowani przez bojówki, przez armię Ratko Mladića, który później został skazany w tryb-, przez Trybunał Haski za ludobójstwo. Film jest wstrząsający, nie jest to kino łatwe, miłe i przyjemne, ale też unika takiego, takiego prostego oddania dystynkcji, kto jest dobry, kto jest zły. Tam jest miejsce na niuansowanie pewnych postaw wobec zła. Myślę, że ci z Państwa, którzy no, zainteresowani są tematem takiego kotła bałkańskiego, który wybucha od czasu do czasu, dość regularnie zresztą, no, będą na pewno zadowoleni z, ze sposobu, w jaki ten, w jaki Jasmila Zbanić pokazała konflikt na Bałkanach, konflikt między Serbami a Bośniakami. Myślę, że my w dalszym ciągu bardzo mało wiemy na ten temat i przyda się spojrzenie osoby, która przeżyła to wszystko na własnej skórze, gdyż no, Jasmila Zbanić urodziła się w Sarajewie, jest bośniaczką i generalnie doskonale pamięta to, co się wówczas w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku wydarzyło nie tylko w Sarajewie, ale również w Srebrenicy. Serdecznie zapraszam. Aida, znakomite kino, kandydat do Oscara, który się znalazł na tak zwanej short liście filmów nominowanych w kategorii najlepsze kino nieanglojęzyczne. No, Oscara co prawda nie dostał, już sam fakt dotarcia tak wysoko jest nobilitujący i dla artystki, i dla całej kinematografii bośniackiej, która jest bardzo stosunkowo no, słabo znana polskiemu odbiorcy filmowemu.